Drogi Strzelczyku, droga dziewczyno z łukiem, co tam, jak tam? To czytanie jest bezterminowe. Kiedy na ten film wpadniesz, to wtedy po prostu to jest informacja dla Ciebie. No i niestety ten producent świeczek mi nic nie płaci, a mają takie piękne świeczki. Teraz akurat pachnie miętową łąką u mnie. No i co? Jaka karta dla Ciebie? Drogi Strzelczyku, droga dziewczyno z łukiem, dziewiątka pucharów. Ostatnio w czytaniu na ostatnią kwadrę była ta karta u wodnika. No i tutaj się potwierdza ta energia u Ciebie. Jesteśmy teraz w ostatniej kwadrze księżyca, kiedy to nagrywam. A to jest bardzo dobry czas na porządkowanie tematów i u Ciebie też wskazówki są, żeby uporządkować. Ten mieszczanin nalewa coś pysznego do kielichów i wpatrują się tęsknie w ten płyn jakieś dzieciaczki po drugiej stronie tego kontuaru. Natomiast ten mieszczanin prawdopodobnie troszkę niechętnie się tym dzieli, więc jest tutaj nawoływanie do tego, żeby dzielić się, czy to swoją energią, czy to swoim czasem, czy to uśmiechem z innymi. No i taka jeszcze rzecz, zobaczcie, ten mieszczanin, czy też możnowładca, dobrze wygląda. Na pewno były troszkę inne kanony piękna wtedy, w tamtych czasach, kiedyś tak mężczyźni ubierali. Natomiast wiecie, no, z jednej strony trzeba być ciało pozytywnym, co zawsze podkreślam, i najważniejsze, żebyśmy my się czuli dobrze ze sobą, ale wiecie, jeśli są jakieś tyły w waszej kondycji, czy też chcecie coś poprawić w waszym wyglądzie, oczywiście w miarę jakoś tak rozsądnie do tego podchodzimy, nie nazbyt ambicjonalnie, no to zróbcie to. Każdy miesiąc jest do tego dobry, czy to listopad, czy to grudzień, a do wiosny czas szybko zleci. A na wiosnę będziemy chcieli troszkę więcej ciała pokazać. Drogie Strzelczyki, no życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.